Zapisy na akcje w ramach IPO Gaming Factory zaczęły się 24 czerwca i potrwają do 1 lipca, jeśli chodzi o inwestorów indywidualnych. Natomiast jeżeli chodzi o inwestorów instytucjonalnych, to księga popytu będzie budowana do 2 lipca, no i w późniejszej kolejności nastąpią zapisy. Spodziewamy się, że debiut na głównym rynku Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie powinien nastąpić w ostatnim tygodniu lipca, bądź też nawet w pierwszym tygodniu sierpnia. Oczywiście jest to zależne od wszystkich procedur związanych z rejestracją akcji i ostatecznym dopuszczeniem ich do obrotu. W ramach emisji nowych akcji planujemy pozyskać kwotę między 15 a 17 milionów złotych. Całość tej kwoty zostanie przeznaczona na dalszy rozwój spółki. Przede wszystkim zdecydowana większość oferty, nawet 70%, to będzie rozwój produkcji własnych. Mamy w tej chwili 30 tytułów w produkcji i cały czas myślimy nad kolejnymi, w związku z czym zdecydowanie tutaj są potrzebne duże środki na inwestycje, natomiast pozostała część naszej oferty zostanie przeznaczona na marketing, no ponieważ nawet mając dobry produkt, musimy go dobrze sprzedać. I oczywiście tutaj na tak konkurencyjnym rynku również marketing odgrywa bardzo dużą rolę. Nasza strategia zakłada wydawanie dużej ilości gier nisko- i średniobudżetowych. Na kolejne 2 lata zaplanowaliśmy premiery około 30 produkcji, czyli to będzie mniej więcej 15 produkcji rocznie. Także przed nami spore wyzwanie, jeżeli chodzi o organizację tego wszystkiego i marketing. Więc podstawowym elementem naszej strategii jest właśnie dywersyfikacja naszych produkcji. Nie zakładamy od razu, że któraś jedna pojedyncza, konkretna gra musi stać się hitem. Chcemy dać sobie wiele szans, aby znaleźć wśród tych 30 naszych produkcji kilka takich, które będą odznaczały się ponad przeciętną sprzedażą, czyli mam tutaj na myśli sprzedaż rzędu 100 tysięcy kopii na jedną platformę. W pierwszej kolejności wszystkie nasze gry wychodzą na wersję komputerową, czyli sprzedajemy je na platformie Steam. Natomiast później mamy w planach przystosowanie w zasadzie wszystkich gier na wszystkie konsole obecnej generacji, czyli Nintendo Switch, PlayStation i Xbox. No a w przyszłości oczywiście będziemy obecni także na konsolach nowej generacji, czyli nasza strategia zakłada coś takiego, że tworzymy jeden produkt, ale dajemy sobie 4 szanse na sprzedaż, ponieważ rynek gier komputerowych zdecydowanie różni się od rynku konsolowego, a nawet są różnice wśród graczy, którzy wolą na przykład preferują konsolę Nintendo Switch, Xbox czy PlayStation, w związku z czym teoretycznie mamy jeden produkt, ale tak naprawdę 4 kanały sprzedaży. Szczegóły oferty można znaleźć na naszej stronie internetowej gamingfactory.pl. Na stronie jest dostępny prospekt oraz prezentacja spółki, harmonogram zapisów, w związku z czym wszystkie informacje, które są potrzebne inwestorom, można właśnie w tym miejscu znaleźć.